Się tym, że wspiera wiele społecznych inicjatyw. Wsparcie w 2023 roku popłynęło więc do organizatorów festiwalu filmów dla dorosłych, na którym to były też warsztaty prowadzone przez tak zwane seks edukatorki i aborcyjny Dream Team. Małgorzata Gałka.
Jeśli Państwa oburzały gigantyczne kwoty wydane na gipsowe jajo w centrum miasta czy na publiczną toaletę za 600 tysięcy złotych, jeśli Państwa oburzały komiksy z obscenicznymi treściami, które były dostępne w zarządzanym przez miasto Muzeum Sztuki Nowoczesnej, to teraz będzie jeszcze jeden hit. Współfinansowanie i współorganizowanie festiwalu w 2023 roku, festiwalu Post Porno, festiwalu filmów pornograficznych, ale także festiwalu, podczas którego były organizowane warsztaty. Tytułów tych warsztatów Państwu przytaczać nie będę, ale powiem tylko tyle, że wśród prelegentów na tych warsztatach były kobiety związane z aborcyjnym Dream Teamem, także tematykę mogą sobie Państwo już sami wyobrazić. W 2023 roku organizator tego festiwalu wystąpił do miasta z wnioskiem o dofinansowanie w kwocie 230 tysięcy złotych ponad. No i miasto pozytywnie rozpatrzyło ten wniosek. Potem miasto stołeczne Warszawa funkcjonowało jako współorganizator na ulotkach, na plakatach, w różnych innych afiszach, które reklamowały ten właśnie festiwal. Sprawę nagłośnił w mediach społecznościowych poseł Prawa i Sprawiedliwości Sebastian Łukaszewicz. Posłuchajmy.
Z jednej strony Rafał Trzaskowski zdejmuje krzyże w Urzędzie Miejskim w Warszawie, a z drugiej strony drugą ręką wspiera organizacje, które zajmują się właśnie tak wulgarnymi działaniami.
Na takie wsparcie nie mogą w Warszawie liczyć środowiska i organizacje konserwatywne, organizacje prawicowe. Rafał Trzaskowski tymczasem w kampanii chyba chce uchodzić w ostatnim czasie przynajmniej za takiego, który wspiera wartości rodzinne. Czy to się łączy, czy też państwu zgrzyta? Dla wiadomości Małgorzata Gałka w Polsce.
Zmęczenie, nerwowość i brak odporności na krytykę. Tak komentatorzy oceniają występy Rafała Trzaskowskiego w kampanii. Po debacie w sieci pojawiła się fala memów, a nawet jego sympatycy przyznają, to nie był jego dzień. Gdy padły